Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mamy kawał piwa. Znaczy nie, no chodzi o to, że to jest żart. Oczywiście, że to jest żart, ale się zmaterializował. Otóż jest to BrewDog Ald I P A, własny e, OWN LABEL I P A, cztery przecinek siedem procent alkoholu, specjalnie dla Aldika. E, po takiej troszkę rozdmuchanej, szczerze mówiąc, przez BrewDoga sprawie, że zrobili kopię e, BrewDog I P A, która się nazywała Anti-Establishment I P A. Smakowała identycznie, troszkę inaczej wyglądała. E, no i stwierdzili, że jak już tak chcą takie, takie piwo, to im je zrobią. No i jest. W ciągu paru tygodni uwarzyli piwo i już jest na półkach. E, nie piszą tutaj zbyt dużo, jest to sesyjne India Pale Ale. W składzie jest woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże. I tyle się opisali, więcej nie ma. E, oczywiście to wszystko nawiązuje do logo e, Aldi, te kolory wszystkie. Także to miał być żart. To miał być żart. I się, a Aldi powiedział, tak, no proszę bardzo, zróbcie dla nas piwo. I um, szczęka ją opadła, no to dobra, to robimy. <laughs> Aldi już sprzedawał różne piwa BrewDoga. Przeważnie Punk I P A. Także byli już w kontakcie. Także to nie jest tak, że nagle zderzyły się dwie, dwie strony, które nie miały ze sobą kontaktu. Nie, nie, oni mieli dobry kontakt. Dobra, no to otwórzmy to piwo, zobaczmy, co z tego żartu wyszło. A propos, no to jak widzicie, nie napisali zbyt, zbyt dużo na puszce, ale e, na stronie już piszą troszeczkę BrewDoga, bo na razie na stronie em, supermarketu Aldi nie znalazłem tego piwa. Jeszcze, jeszcze go nie ma. Natomiast I B U jest czterdzieści pięć, słód pilzneński został użyty tylko i wyłącznie, a chmiele to Chinook, Citra, Mosaic i Simcoe. Także dosyć dobre. Jak widać, jest to piwo ekstremalnie jasne, jasne, słomkowe, e, odrobinę zamglone, piana średnio I wielkopęcherzykowa. Ale jest też troszkę małych takich. Nie jest ogólnie tak źle. Wygląda w porządku, mi się wydaje. Ale ekstremalnie jasne, nie? Aromat jest przyjemny, chmielowy, amerykański chmiel od razu czuć. Jest odrobina sosny, sporo zestów cytrusowych. Ehm, troszkę grejpfruta, troszkę e, cytryny, może odrobinka pomarańczy. No i jest dosyć przyjemnie. No dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Hmm. Jest bardzo lekkie. Nie jest wodniste, ale lekkie. E, podbudowa słodowa jest minimalna, szczerze mówiąc. Jest sporo cytrusów, e, takich dosyć soczystych, ale raczej e, cytryna, limonka, troszkę grejpfruta białego. I goryczka jest, powiedzmy, że jest zauważalna. Jest taka grejpfrutowa, grejpfrutowa albedo, coś w tym stylu, ale nie jest bardzo mocna, jest delikatna bardzo. No, dosyć przyjemne, odświeżające piwo. E, nasycenie jest takie, powiedziałbym, średnie. No i co rzuca się w oczy? Że troszkę to piwo nawiązuje do Punk I P A, ale bardzo też czuć to, że jest to piwo z supermarketu, z Aldika. Większość tych ich piw kraftowych jest taka właśnie lekko wodnista, no bo chodzi o cenę. No jak musisz zbić cenę, no to dajesz mniej słodu, mniej chmielu, bo to obniża koszty. Nie? Bo jak oni, jak ta puszka kosztowała funt czterdzieści dziewięć, no to musieli zjechać z kosztów, zdecydowanie. Tak, żeby jeszcze na tym zarobić, nie? Tak, musiał browar zarobić i musiał jeszcze supermarket zarobić. Także, no, ale mimo wszystko piwo się broni. Jest dosyć odświeżające, sesyjne, cytrusowe. No i jest okej, jest okej. Za te pieniądze <laughs> jest w porządku. Także jak na piwo, które zrodziło się z żartu, jest w porządku. Ja nie mam nic przeciwko temu.
No, takie bardzo sesyjne I P A, ale przyjemne, przynajmniej nie jest wodniste, e, a to już jest duży plus. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie, cheers and slandziwa!